Ewangelii według świętego Mateusza. Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: Czego pragniesz? Rzekła mu: Powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w Twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Odpowiadając zaś, Jezus rzekł: Nie wiecie, o co prosicie: Czy możecie pić kielich? który ja mam pić, odpowiedzieli mu: Możemy. On rzekł do nich: Kielich mój wprawdzie pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to, dziesięciu pozostałych oburzyli się na tych dwóch braci. Lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: Wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Tak jak syn człowieczy, który nie przyszedłaby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo pańskie.